Dzień dobry, witam was w dzisiejszym moim filmie pierwszego sezonu przygody z serwera. E, oczywiście I P do tego serwera będzie w opisie. E, postanowiłem reklamować ten serwer, bo mi się bardzo spodobał. E, bardzo mi się spodobał ten serwer, ponieważ no, no zobaczycie, no, słuchałem dużo serwerów, ale ten serwer mi się najbardziej spodobał. No więc może zacznijmy od reklamowania tego serwera. Więc pierwszą moją, tu się wstajecie, logujecie się tam. A właśnie, dla świadomych, ten, który po prostu, jeżeli macie Minecrafta, bo dużo osób o tym nie wie, nie trzeba, żeby logować się na serwer, nie trzeba mieć konto premium. Wystarczy, że zalogujecie się tu, zalogujecie się na ten serwer, wpisuj, wpisujecie register, R E G I S T R, register i tu na, y, na hasła, czyli tam na przykład tak, na przykład tak, register i musicie mieć ten sam ciągle login, wpisujecie, jesteście zarejestrowani. A następnie jak wchodzicie na serwer, po prostu wpisujecie login i hasło. No i będziecie mieli hasło wtedy i będziecie mogli grać i nie będziecie musieli nic ściągać. A więc może wam przedstawię, <clears throat> co trzeba zrobić właśnie, żeby mieć działkę. W ogóle wpisujecie dział, dział, działka, tam będzie napisane w tabliczkach. I tu, aby wykupić działkę, wpisujecie plotem auto. A, działka jest oczywiście darmowa, możecie mieć jedną działkę i wpisujecie darmowe. Aby przedostać się na tę działkę, wpisujecie potem home. Aby dodać gracza, właśnie, to trochę tak zbyt nie rozumiem. Tu właśnie, że gracz, będziesz dzielić działkę z tym graczem. No to wpisujecie to i nick tego gracza, aby usunąć gracza z działki wpisujemy to, sam będzie napisane, aby wyczyścić działkę to wpisujecie, aby usunąć to to. No to tak, fajnie. Ym, no to ja wam pokażę w sumie moją działkę. Ym, wpisuję akurat P, L, O, T, E, M, H, O, M, E. A przepraszam, źle napisałem, bo trochę się mylę. M, coś takiego. No i jestem przy... To jest właśnie moja działka. Jak widzicie, zabiłem dwóch graczy. No tak szczerze, no zabiłem ich. Tylko mieli tak, nie wiem, końcówkę H P, czy ja po prostu zebrałem te maski, nie wiem, no mniejsza z tym. To są ci, ci gracze, których zabiłem. To jest moja farma. A i właśnie, na tym serwerze polecam robić y, właśnie zabezpieczenia na farmę, coś takiego jak ja, ponieważ inny gracz ci przyjdzie, bo może otwierać drzwi i coś takiego, nie może ci niszczyć klocków, otwierać piecyków i takich innych rzeczy, ale może ci na przykład skakać po tych rzeczach, no i zdobyw i brać ci je. O, czyli, że no po prostu deptać je i wtedy one ci spadną i on je weźmie. Yy, dobra, już jestem, musiałem na chwilę pauzę zrobić. Yy, a więc dobra. Yy, wy będziecie mieli tu E Q na początek jajka, owiec i takie inne, więc ja wam wszystko pokażę, co najlepiej zrobić, żeby gracze wam inni nie wzięli, żeby to nie jest coś takiego, że o, akurat żeby, że ja wam wtedy, że ja po prostu wkroczę na waszą działkę i podkradnę. Bo nie, mogę wam pokazać, że dużo osób robi takie zabezpieczenia.
I bądź co bądź, no nie, nie, jak atakuje, to nie może tych zniszczyć, atak jest zabezpieczony. A, pokażę wam, jak zwierzęta uchować, bo to naprawdę jest trochę trudne, ponieważ ludzie mogą bić te zwierzęta, twoje psy i takie inne rzeczy, więc może wam pokażę. Wchodzicie, robicie taki tunel najlepiej i pokazuję wam, gdzie ja to zrobiłem tutaj i od razu, jeżeli chcecie, o, no zobaczcie, to robicie coś takiego. O, ojejciu, co ja zrobiłem? O nie, dobra, muszę to, bo coś zepsułem? Nie. Co się zepsuło? Ja, gdzie ja dałem tego dirta? Tutaj. A to zrobiłem takie zabezpieczenie przed kurczakami, no wtedy możecie tu sobie normalnie wejść. Stawiać i możecie tu z owcami i kurczakami robić co chcecie. Yy, to dostaniecie w, ja, ja, w jajkach. To żeby od razu tak mówię. Więc dobra, no to ja wychodzę już z tej działki, no pokazałem wam. Bo gracze nie mogą rozwalać przedmiotów, ale naprawdę mogą kurczaki bić, takie inne rzeczy. A więc dobra, ym, szybko wam pokazałem właśnie, żeby dostać się na inne światy, po prostu wpisujecie w ryby i tu wam wyskoczą informacje. Ja się postaram szybko wam te y, światy wytłumaczyć. Zapomniałem, co to jest te pin. Zaraz się tam przeteleportujemy i zobaczymy, co to jest i wtedy wam wytłumaczę te. O, a to jest, nie wiem, co to jest akurat, pin jeden. Co to robi? No jak widzicie, nie wiem, co to robi, no taka jest... Co to jest czyjaś działka, jakby można powiedzieć to. Nie wiem tylko, co to robi. Co... Dobra, nieważne, co to robi. Dobra, więc wpisujemy warp. Ja wam pokażę, co wszystkie postaram się wytłumaczyć. Warp, enchant, to też nie wiem, co to jest. Enchant, a to jest to tam, gdzie... Tam będziecie mieli, żeby zmienić nazwę itemu i żeby tam przedmioty, żeby dawać bony. Exp, tam się oczywiście X P i X dwa. Obojętnie co wpiszecie, bo do, do, dostaniecie się na te same rzeczy. Farma i to farma to jest, że tam się są zwierzęta. Frakcja to są wojny. Fre to właśnie tam polecam, żeby zdobyć piasek, bo to jest takie jakby surfilars. Hotel nie, popłac, nie polecam, bo to, to jest też jakby, to jest coś, co człowiek budował i to jest jakieś dziwne. Informacje. Informacje, no to są... No informacje. A właśnie, tam gdzie jest farma i jedzenie, to jest to samo, że po prostu tam jedzenie się zdobywa, te ze zwierząt się zabija, tam się spawnuje. Kamieniołom i kopalnia to jest, no to samo, że tam się kamienie wydobywa. Konkurs, nie muszę wam powiedzieć, kowa...
Kowadła, nie wiem, to nie wiem, las. Właśnie tam dzisiaj drzewa zdobywa, pokażę wam, co to jest dokładnie miasto, to, to miasto, no i N P C to są te, te figlary i parkury. No to wytłumaczyłem wam chyba dużo, a właśnie, jak to wygląda te lasy i kamieniołomy. To jest po prostu taki teren, to jak na przykład tu robicie te drewno, tak robicie, robicie i te kamienie też robicie. I właśnie z, tu wam z kamienio, z kamienia drewna czasem zamiast tego wylatuje wam ym, diamenty i takie inne rzeczy. A, i powiem wam o jednym bugu, co bym dopracował tutaj na tym serwerze, na przykład, ja ci mogę wam pokazać, piszę warp las. No i idę wam pokażę jeden bug, no co jest, no trochę jednak przeszkadza. O Jezu, co ja zrobiłem? Yy, właśnie, pokażę wam, jaki tu jest bug. Oczywiście to mi nie przeszkadza, bo tu diaksy lecą z tego też i takie inne. Jak widać, tu dużo osób. Ym, no jednak trochę to robiło, Jezus. A właśnie, jak się zabijecie tutaj, no to, to nic, nic złego się nie stanie, spokojnie. Yy, X P Q tam zostaniecie, no chyba że was w ekspiarni zabiją, co można tylko P V P, tam gdzie jest arena P V P i w ekspiarki jak cię potwory zabiją, to wtedy tracisz jednak E Q. O właśnie, ja zginąłem i no widzicie, no patrzcie, i mam całe E Q level, takie inne rzeczy. O Jezus, moja prośba pewnie zostanie odrzucona. Dobra, o nie. To szybko chcę wam pokazać ten jeden bug, no i będę kończyć poradnik, no. Drugi poradnik będę tak pokazywać, jak grać. No bo dużo osób, no tak, no nie wiem. No i pokażę wam pierwszy bug. O Jezu. I patrzcie. Uder- zniszczyłem drewno i o, do, za drugim razem go zniszczyłem. M- Możecie tak się wkurzać, bo to nawet za dwudziestym razem, czasem nawet za pierwszym. No i tak po prostu wiecie, yy, tak się dzieje, ale no diaksy lecą i takie inne rzeczy, więc ja polecam. Zobaczę, no nie wiem, jak to ludzie robią, może po prostu to zakładają na głowę, na przykład kamienie, szkło, nie wiem, nie wiem naprawdę, jak to zrobić, się spytam. No więc dobra, no to kończę dzisiejszy odcinek, no jeżeli macie YouTube, to subskrypcje, jeżeli nie, no to oglądajcie to, polecajcie to też innym graczom. No i następny film będzie, no nie wiem, pokazywać, jak dom zbudować, takie zabezpieczenia, żeby było coś ładnego. No i takie inne filmy. Zawsze będzie I P w opisie. I zawsze cofam do pierwszego filmu. Jak zagrać tu za darmo na tym serwerze, jeżeli ludzie nie będą wiedzieć. Dobra, więc no żegnamy się. Mam nadzieję, że to wam się spodobało. No, do widzenia.